Z okazji 80-lecia naszej szkoły mamy zaszczyt gościć Kubę Kaczmarka, czyli wokalistę zespołu muzycznego Cała Góra Barwinków.
Cześć.
Czy pamięta pan swój pierwszy dzień w szkole?
A czy ja pamiętam swój pierwszy dzień? Wiesz co, pamiętam. Pamiętam, faktycznie pamiętam, dobrze pamiętam egzaminy, bo wtedy, kiedy ja jakby chodziłem do liceum, czy miałem iść do liceum, to jeszcze były egzaminy, teraz to chyba jest trochę inaczej. Więc pamiętam doskonale egzaminy, które się odbywały na sali tutaj gimnastycznej. I pamiętam pierwszy dzień szkoły, tak ogólnie w sumie, bo jakby nie mam tak w pamięci jakichś takich wydarzeń szczególnych, które by się wtedy wydarzyły. No wiadomo, to stres, stresujący moment i tak dalej, ale mam takie obrazki tutaj zatłoczonego tam korytarza wejściowego. No, swoją tam pierwsze, ponieważ ja tutaj byłem trochę byłem obcy, bo ja nie chodziłem do podstawówki do Kłobucka, tylko chodziłem do podstawówki do Krzepic, więc jak gdyby to było dla mnie takie trochę, wiesz, wyrwanie się, jakby wejście w zupełnie nowe środowisko. Więc jakby trochę pamiętam to wrażenie takiej właśnie troszeczkę jak gdyby obcości, jeszcze nie znałem się z tymi wszystkimi ludźmi, z którymi spędziłem potem te kolejne 4 lata. No, to takie mam wspomnienia faktycznie ogólnie, to teraz mi trochę wracają te obrazy trochę w tym momencie, jak mnie o to zapytałeś.
Jaki był pana ulubiony przedmiot szkolny?
Jakby zawsze jak miałem jakiś taki dryg do pisania i tak dalej, wtedy się pisało, nie wiem, jak jest teraz, ale wtedy się pisało takie długie wypracowania, więc tam człowiek mógł sobie po prostu polać wodę trochę <laughs> i trochę <laughs> jakby uwolnić swój potencjał twórczy. Więc no tak, muszę powiedzieć, że polski, no.
No to jak już jesteśmy przy przedmiotach szkolnych, to która lekcja wzbudzała u pana najwięcej emocji?
No, emocji, ale pozytywnych czy negatywnych? Czy w ogóle?
No, w ogóle.
W ogóle. No to zdecydowanie matematyka, ponieważ nie byłem specjalnym orłem, <laughs> jeśli chodzi o matematykę. Mieliśmy panią profesor Anielę Werk, która była trochę postrachem takim tutaj szkoły. Więc tak, no, zdecydowanie były to emocje, chowanie się po prostu tak, żeby nas specjalnie pani profesor nie zauważyła i z moim kolegą Darkiem Janikiem, z którym siedziałem w ławce, właściwie leżałem w ławce praktycznie na tej matematyce, żeby jakby <laughs> uciec od wzroku profesor, żeby nas nie wzięła do tablicy albo do jakiegoś pytania, albo czegoś, nie? Także no, ale to była taka ten, ale ogólnie w ogóle fajne jakby, jak tak wspominam sobie, to właściwie każda lekcja jakieś tam emocje wzbudzała i tak właściwie każdy też, bo to też było tak, że Każdy nauczyciel, który prowadził te lekcje, był jakby swego rodzaju no, egzemplarzem, muszę powiedzieć, nie? Jak sobie tak dzisiaj myślę, to i widzę i pamiętam po prostu wszystkich tych nauczycieli. Nie wiem, czy ci nie wchodzę w kolejne pytania.
Nie?
Ale wiesz, ale pamiętam, no, że była pani Obrączka od biologii, która była no też po prostu bardzo taką osobą no, charakterystyczną, muszę powiedzieć. Był profesor Adam Nowak od geografii, który po prostu opowiadał po prostu całym sobą tą geografię i po prostu jak opowiadał, nie wiem, o pływach morskich, to pokazywał, jak to pływy morskie po prostu całym ciałem gestykulował. No, pani profesor Chęcińska właśnie od polskiego, no to tak sobie myślę, że każdy po prostu z tych nauczycieli to był naprawdę niezły egzemplarz, nie?
No tak, już jesteśmy przy nauczycielach i mówił pan, że pani Werk była takim postrachem. To z drugiej strony, którego nauczyciela najlepiej pan wspomina?
Wiesz co, chyba nie chciałbym w ten sposób mówić, bo tak jak mówię, no każdy ma jakieś tam swoje,
Każdy był na swój sposób zapamiętany.
no swój bardzo tak, wart zapamiętania i tak naprawdę dzisiaj, wiesz, wiadomo, pewnie jakbyś mnie zapytał wtedy, to bym ci mógł to powiedzieć, nie? Ale dzisiaj z perspektywy czasu jakby trudno mi i nie chciałbym też, bo też nie... No na pewno, znaczy tak, może źle mówię, może, kurczę, no może na przykład właśnie pani od polskiego, pani Chęcińska, ona mnie nauczyła pewnych takich, pewnego właśnie miłości do literatury. Jakoś się jej to udało rzeczywiście we mnie zaszczepić, więc może ją bym wskazał, ale pewnie jutro bym wskazał znowu kogoś innego, więc to może tak zostawmy.
No dobrze. To jakie wydarzenie najsilniej utkwiło w pana pamięci?
Och, tych wydarzeń było mnóstwo, no na pewno studniówka i matura, no. <laughs> Studniówkę aż po prostu jak teraz, jak zanim zaczęliśmy wywiad, to zostałem oprowadzony tutaj po szkole i właśnie podszedłem sobie tutaj do sali gimnastycznej. No i wspomnienia wróciły te właśnie studniówkowe i takiego pierwszego rzeczywiście bardzo poważnego balu i później właśnie matura i te emocje i wiesz, i te kasztany i to wszystko. Więc tak. No, ale takich, wiesz, jakby takich jakichś tam śmiesznych historii była po prostu cała masa, no. Właściwie, no. <laughs> Działo się.
No to przy studniówce, czy pamięta pan swój strój studniówkowy?
Kurczę.
Ja nie pamiętam, jak byłem ubrany na studniówkę, nie, zupełnie nie pamiętam tego. Ale no co, no byłem, wiesz, no to było, ten, miałem długie włosy. <laughs> Dziś już nic z tego nie pozostało niestety. Nie pamiętam, ale na pewno byłem wystrojony elegancko.
Mhm. Teraz, czy uczestniczył pan w wycieczkach szkolnych? Jeśli tak, to którą najbardziej pan wspomina?
No pewnie, że uczestniczyłem. My jakoś bardzo dużo z klasą nie jeździliśmy, jakoś tak to się nie złożyło. Na pewno pamiętam i wycieczkę, bo pamiętam, że byliśmy chyba w Karpaczu i chyba byliśmy, pamiętam, w Muszynie, czyli generalnie góry. I obie te wycieczki pamiętam doskonale. <laughs> Było fajnie, no ale też było to dużo takich mniejszych rzeczy, na przykład bardzo dobrze pamiętam, to już profesor Woźniak, który był opiekunem wtedy Radiowęzła, zabrał nas na przykład do redakcji Polskiego Radia. Wtedy była taka redakcja tutaj zamiejscowa, że tak powiem, Polskiego Radia Katowice w Częstochowie i na przykład taką wycieczkę świetnie wspominam, nie? Że to było bardzo takie, jakby coś takiego, co mi utkwiło w pamięci, no bo to było takie rzeczywiście zetknięcie się po raz pierwszy z no, taką poważną, powiedzmy, poważną redakcją, z poważnymi mediami, także to na przykład mi utkwiło w głowie.
No to teraz temat już raczej można wyjawić. Czy ściągał pan w czasie klasówek? Jeśli tak, to w jaki sposób?
Kurde, no na pewno ściągałem. <laughs> Wtedy wszyscy ściągali, ale wiesz co, ja to mam takie po prostu poczucie, że to robiło się ściągi i tak naprawdę robienie tych ściąg w sumie było też właśnie takim trochę rodzajem uczenia się, nie? Że ja pamiętam, nawet na maturę miałem jakieś ściągi z jakimiś tam datami, bo historię pamiętam zdawałem, więc miałem jakieś ściągi z jakimiś datami, coś, ale tak naprawdę po pierwsze ja nie byłem w tym zbyt dobry, znaczy w sensie we ściąganiu, to nie było jakby mój... Nie miałem takiej umiejętności po prostu, żeby tam, wiesz, ten. A kurczę, no pewnie, na pewno na matematyce musiałem ściągać, to na bank, nie? Pamiętam, że siedziała za mną Ania Krysiak z Anią Kopką i one były bardzo dobre z maty i zawsze tam jakiegoś żurawia człowiek zapuszczał, nie? Ale wiesz, no to kurde, no pewnie, że ściągałem.
Jaki był pana największy szkolny sukces? Jeśli jakiś pan pamięta.
Sukces. Nie no, kurczę, no jakby w sensie, nie no, to że zdałem z matematyki, no to na pewno. <laughs> Chciałem być jakimś sukcesem. I z fizyki, i chemii, bo to nie były moje takie Chociaż później miałem bardzo fajny przelot ze wszystkimi nauczycielami, którzy mnie uczyli tych przedmiotów. No tam sukcesy, no ja trochę rzeczywiście było tak, że tam jakieś, wiesz, jakieś tam śpiewania, sytuacje takie, to zawsze tam, więc po pierwsze dzięki temu łatwo się było zerwać z lekcji, to było spoko. Po drugie, no trochę tego, no to były takie sukcesy typu, że tam, wiesz, się śpiewało na akademii szkolnej przed całą szkołą, albo jakieś tam, pamiętam jakąś audycję, żeśmy robili właśnie, która była puszczana w czasie lekcji, że wszyscy po prostu jej słuchali, więc to takie sukcesy rzeczywiście były, no. To chyba tyle, no. Kiedyś też zorganizowaliśmy koncert w szkole, pamiętam, w sali na dole, w sali od historii, więc to też był jakiś rodzaj sukcesu. No to takie, wiesz, małe rzeczy w sumie, no, małe rzeczy.
No, to odwrotnie do sukcesów, jaka była największa wpadka lub niezręczna sytuacja?
Nie wiem, nie umiem odpowiedzieć, nie umiem odpowiedzieć.
No dobrze. To jeszcze, czy oprócz tego, co już Pan nam przytoczył w odpowiedzi na nasze pytania, czy jest jeszcze coś, jakieś wspomnienie, dzięki któremu pojawił się Panu uśmiech na twarzy z czasów szkolnych?
W ogóle tutaj jak wszedłem dzisiaj do szkoły, to w ogóle, kurczę, takie, bo nie byłem tutaj tak naprawdę 25 lat, nie? 25 lat temu robiłem maturę, więc ostatni raz po prostu byłem tutaj 25 lat temu. Więc jak wszedłem tutaj do szkoły i się przeszedłem tymi korytarzami, które w sumie oczywiście no, są ładne, odmalowane i teges, ale w sumie jakby niewiele się zmieniły w tym sensie, że klimat szkoły jest dalej podobny. Więc jakby to wywołuje mój uśmiech na twarzy zdecydowanie, więc jakby w ogóle sama obecność moja tutaj i jakby to, że się mogłem przejść po tych korytarzach i to wszystko sobie obejrzeć. Mogłem wejść na legalu do pokoju nauczycielskiego. <laughs> Także fajnie, no. Ale nie, no wpadka, nie, no wpadka, no może jakieś... A wpadka mi się właśnie przypomniała. Teraz to chyba są dzienniki elektroniczne, ale kiedyś to były takie normalnie ten, no więc pamiętam, że no tam zdarzało się dopisać, jak przyprawić czwórkę na piątkę albo coś takiego, nie?
No tak.
Albo jedynkę na czwórkę. <laughs> I chyba kiedyś nas przyłapali na tym. Ale to tak jak przez mgłę jakoś pamiętam. Tak. Nie, ale to też w sumie wywołuje uśmiech, wiesz, no to są takie, bo to są rzeczy takie, że człowiek jak chodzi do szkoły, to wtedy mu się wydaje, że to są w ogóle, wiesz, to są jakieś straszne w ogóle porażki i tak dalej, ale tak w gruncie rzeczy później z perspektywy czasu patrzysz na to właśnie z uśmiechem, nie?
No,
To jest, to tak działa, no, po prostu.
każde wspomnienie pozytywne.
Tak, tak jest, dokładnie.
Są jeszcze jakieś rzeczy, o których nie wspomnieliśmy, a chciałby je Pan dodać?
No nie chyba. Znaczy wiesz, przypomina mi się naprawdę, tak jak sobie tutaj chodzę po tych korytarzach, przypomina mi się jakby masa takich, wiesz, migawek, co wracają jakieś takie migawki. Profesor Noszczyk, który by nas uczył przysposobienia obronnego, który po prostu z ogromną radością kręcił, taka była syrena
Ręczne.
taka ręczna, po prostu radość na twarzy, kiedy on po prostu kręcił tą syrenę, jego radość jest na twarzy, którą się pojawiała. To było coś niezapomnianego, albo jak założył tak zwane OP1, to jest taki strój ochronny, taki od stóp do głów gumowy, nie? I on po prostu stojący przed nami <laughs> pokazywał nam, jak to wygląda. Coś wspaniałego. No mam masę jakby takich jakichś właśnie migawek, no. Jakieś tam na przykład po to, żeby nie siedzieć na biologii, to myśmy tam mieli, nie wiem, jakieś rybki były chyba w sali biologicznej. Są rybki teraz jeszcze?
Nie.
No właśnie, a patyczaki, okej.
Patyczaki.
A wtedy były rybki chyba i po prostu myśmy czyścili te akwaria, po prostu z takim zapamiętaniem, pamiętam, w tym kantorku po prostu, nie? To mi się jak gdyby przypomina. No i właśnie, i radiowęzeł szkolny, gdzie po prostu spędzaliśmy też długie godziny i tam puszczaliśmy muzykę na przerwach i jakieś właściwie montowaliśmy audycje na taśmie w ogóle, to jeszcze wtedy w ogóle nie było komputerów, nikomu się to w ogóle nie śniło tak naprawdę. Znaczy, może, znaczy były, ale oczywiście nie w szkole dostępne. Więc mam masę po prostu takich jakichś małych migawek, wiesz, jak gdyby, które mi się przypominają i one w sumie budują taki, no tak, obraz fajny, fajnego czasu w szkole, no.
Obraz. Ważne, że zostały jakieś wspomnienia.
Zostały zdecydowanie.
A to były wszystkie pytania przez nas przygotowane.
Dobra. Ja bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo za wywiad.
Dzięki. Koniec. Dzięki.
Dziękujemy.